Witam Cię bardzo serdecznie. W tym materiale dowiesz się, jak spróbować poderwać koleżankę i przekonasz się, czy wyjście z friendzone to rzeczywiście mission impossible, czy może jednak coś, co przy odpowiednim podejściu da się zrobić. To nie będzie film o trikach, magicznych tekstach czy bajkowych zakochaniach. To będzie szczera rozmowa o tym, co działa, co nie działa i dlaczego tak wielu facetów utknęło w tej przysłowiowej strefie przyjaciela. Zacznijmy od tego, że friendzone to coś, co najczęściej nie dzieje się przypadkiem. To nie jest tak, że kobieta wrzuca cię do jakiejś szufladki i zamyka na klucz, bo ma taki kaprys. Zazwyczaj to facet sam pokazuje, że jest tylko dobrym kolegą. I robi to zupełnie nieświadomie. Bywa miły, pomocny, cierpliwy, dostępny na każde zawołanie, słucha jej o byłych facetach i jeszcze mówi, że rozumie. I wiesz co? Ona wtedy właśnie takiego ciebie zapamiętuje. Jako świetnego kumpla, powiernika, ale nie jako faceta, z którym chciałaby pójść do łóżka czy się zakochać. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zaczynasz czuć coś więcej. Bo nagle pojawia się frustracja. Z jednej strony nie chcesz tego zepsuć, bo zależy ci na kontakcie z nią, z drugiej w środku gotuje się w tobie, bo widzisz, że ona traktuje cię jak brata. I w tym momencie wielu facetów robi największy błąd. Zaczynają się wyznania. Nagle piszesz jej długą wiadomość, że od dawna ją kochasz, że nie możesz dłużej udawać i że musisz powiedzieć, co czujesz. Problem w tym, że ona tego nie czuje. Dla niej to jest szok, który raczej nie kończy się romantycznym pocałunkiem, tylko niezręczną ciszą i zdaniem nie chcę stracić naszej przyjaźni. Brzmi znajomo? Jeśli naprawdę chcesz mieć szansę, żeby koleżanka spojrzała na ciebie inaczej, to musisz najpierw sam przestać się zachowywać jak koleżanka. Przestań być zawsze dostępny. Przestań być bezpłciowy. Przestań być tłem. Kobiety nie zakochują się w tym, kto jest najwygodniejszy. Zakochują się w tych, którzy wywołują emocje, nawet jeśli czasem są one trochę szorstkie. Jeśli jesteś przewidywalny jak zegarek i zawsze miły jak miś pluszowy, to nie budujesz w niej napięcia. A bez napięcia nie ma flirtu, nie ma chemii, nie ma pociągu. Ale uwaga! To nie znaczy, że masz nagle udawać kogoś innego albo traktować ją z góry. Nie chodzi o bycie niemiłym. Chodzi o to, żeby mieć swój kręgosłup, żeby pokazać, że masz życie, że masz swoje sprawy, że masz pasje, plany, czasem coś ważniejszego niż rozmowa z nią. Zacznij się trochę dystansować. Nie odbieraj każdego telefonu, nie odpisuj natychmiast na każdą wiadomość. Jeśli coś opowiada, a ty akurat nie masz ochoty słuchać o jej kłopotach z byłym, to nie bój się tego pokazać. Kobiety czują, kiedy facet zachowuje się naturalnie, a kiedy robi wszystko, byle się przypodobać. Zamiast mówić, że ją kochasz, spróbuj ją zaintrygować. Przestań mówić tylko o niej i zacznij też opowiadać o sobie. Ale nie o swoich problemach, tylko o tym, co cię nakręca, co cię fascynuje.
Zobaczysz, że kiedy przestaniesz być jej terapeutą, a zaczniesz być mężczyzną z pasją, zacznie inaczej na ciebie patrzeć. Zaskocz ją czymś. Pokaż jej, że potrafisz działać spontanicznie. Zaproś ją gdzieś, ale bez uprzedzania się, że to randka. Po prostu zaproponuj coś, co wyłamuje się ze schematu. Może wypad poza miasto, może jakieś wydarzenie, gdzie pokażesz się z innej strony. Teraz ważna rzecz. Jeśli chcesz przejść z roli kolegi do faceta, musisz dać jej szansę poczuć, że ty w ogóle masz takie zamiary. A to oznacza flirt. Tak, flirt, a nie grzeczne uśmiechy. Zaczep ją lekko, drocz się, żartuj z niej delikatnie, patrz jej prosto w oczy, skracaj dystans fizyczny w subtelny sposób. Dotknij jej ramienia, gdy coś opowiadasz. Zobacz, czy się odsuwa, czy nie. Jeśli się odsuwa, stop. Jeśli zostaje, idziesz dobrą drogą. Bez fizycznej bliskości nie wyjdziesz z friendzone. Ale musi to być naturalne, lekkie, niewymuszone. I teraz najważniejsze. Nie ciągnij tego w nieskończoność. Nie dawaj z siebie wszystkiego przez pół roku, licząc, że ona się nagle zakocha. Ustal wewnętrzny limit. Daj sobie miesiąc, może dwa, na zbadanie gruntu. Jeśli po tym czasie dalej jesteś tylko kumpel Marek, to przestań tracić czas. Skończ to. Odpuść. Przestań się z nią spotykać przynajmniej na jakiś czas. Przestaw się mentalnie. Zacznij spotykać inne kobiety. Tylko wtedy wróci do ciebie pewność siebie. Kobieta czuje, kiedy facet żyje swoim życiem, a kiedy orbituje wokół niej. Wyjście z friendzone jest możliwe, ale nie przez cierpliwość, tylko przez zmianę twojej postawy. Jeśli przestaniesz się bać jej stracić, zyskasz największą przewagę. Bo dopiero wtedy zaczynasz działać z pozycji siły, a nie potrzeby. Pamiętaj, to nie ty masz się podobać jej za wszelką cenę. To ona musi zobaczyć w tobie faceta, który jest wart zachodu. A żeby to się stało, musisz w pierwszej kolejności zobaczyć to sam. Jeśli jesteś teraz w takiej sytuacji, że masz koleżankę, którą skrycie kochasz, to zadaj sobie pytanie. Czy ona naprawdę daje ci jakąkolwiek szansę? Czy ty tylko sobie to dopowiadasz? Czy ona choć raz zrobiła coś, co pokazuje, że też coś do ciebie czuje? A jeśli nie, to czemu tkwisz w tym dalej? Czasem musisz po prostu dać sobie spokój, żeby mieć przestrzeń na coś prawdziwego. Na zakończenie chcę ci powiedzieć jedno. Kobiety naprawdę potrafią się zakochać w facecie, który był wcześniej tylko kolegą. Ale musi to być ktoś, kto przestanie być nijaki. Kto zacznie mieć własne zdanie, kto potrafi być męski, kto nie boi się odrzucenia i kto pokazuje emocje, ale nie błaga o uczucia. Taki facet ma szansę. Taki facet potrafi przejść z bycia kolegą do bycia partnerem, ale tylko jeśli sam siebie zacznie traktować jak mężczyznę, a nie jak cichego adoratora w cieniu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, które mogą pomóc Ci lepiej rozumieć kobiety, randkowanie i samego siebie. Trzymaj się i powodzenia!